Matylda już od urodzenia była inna niż reszta rodziny. Z czasem te różnice były coraz większe.
Po co ci książka? Do czytania. Szybciej dowiesz się z telewizji.
Jednak prawdziwe kłopoty czekały na nią w szkole, gdzie jej największym wrogiem okazała się pani dyrektor.
W tej szkole jestem Bogiem.
Tyle, że Matylda miała w zanadrzu tajną broń. Matylda, dzisiaj o 20. Bohaterowie wcale nie są zmęczeni.
Uj, tłuczę butelki.
I powracają w jeszcze lepszej formie. Przygoda rozpoczyna się na nowo.
Okiełznałem wóz, panie.
Tym razem będzie jeszcze bardziej niebezpiecznie i jeszcze śmieszniej. Zobacz, jak humor przekracza granice czasu. Jean Reno w komedii Goście, Goście 2. Jutro o 20.
Polsat Sport i Polsat Sport Ekstra w cyfrowym Polsacie. Piłka nożna w mistrzowskim wydaniu. Reprezentacja Polski siatkarzy w Lidze Światowej. Formuła 1 z Robertem Kubicą. Pasjonujące walki bokserskie. Mistrzostwa Europy w koszykówce. Polsat Sport i Polsat Sport Ekstra w cyfrowym Polsacie. Chcesz więcej informacji? Zadzwoń.
Nowość Nivea Styling Cream Gel. Baw się włosami i utrwalaj na serio. Unikalna kremowa konsystencja sprawia, że możesz układać włosy bez końca. Wyglądasz świetnie. Możemy iść? Wypróbuj żel do włosów z linii Nivea Styling. Piękny efekt, zadbane włosy.
Lubię białe linie. Są moim celem na korcie. Ale nie chcę ich na mojej skórze. Dlatego tak lubię mój nowy dezodorant Lady Speed Stick Invisible. Jest biały, ale po nałożeniu staje się przezroczysty. Pomaga więc uniknąć powstawania na skórze białych śladów, które mogą odbić się na ubraniach. Dodatkowo chroni mnie przez całe 24 godziny. Nowy Lady Speed Stick Invisible. Bez białych śladów.
Już teraz wielka wyprzedaż mebli ogrodowych Wisk. Od czwartku szalone rabaty nawet do 70%. Na przykład stół i 4 krzesła z aluminium za jedyne 420 zł. Rabat aż 70%. Nie czekaj dłużej, oferta ważna tylko do wyczerpania zapasów. Jysk to dobra oferta.
Z takim kamieniem poradzi sobie tylko najsilniejszy. Nowość Bref 100% Power Gel. Wyjątkowo łatwy do aplikacji. Dzięki jego niezwykle silnej formule kamień i brud nie mają żadnych szans. Bref 100% Power Gel. Najsilniejszy w walce z kamieniem. Jeśli pragniesz takiej higienicznej świeżości w toalecie, użyj nowej kostki Bref o potrójnym działaniu. Przy każdym spłukaniu Bref zapewnia higieniczną czystość, ochronę przed osadzaniem się kamienia i fantastyczną świeżość. Bref, doskonała czystość i fantastyczna świeżość.
W nowej Klaudii. Kulinarny niezbędnik. 50 trików, które ułatwią gotowanie. Oraz trendy na jesień. Jakie kolory włosów będą modne w tym sezonie? Możesz też kupić Klaudię z eleganckim paskiem lub romantyczną komedią z George'em Clooneyem.
Nowy żel Taft Lux Tytan Look. Ekstremalne utrwalenie dla ekstremalnych ludzi. Pierwsza linia mocnych jak tytan produktów do stylizacji włosów. Radykalne i niezniszczalne. Perfekcyjna fryzura w każdych warunkach. Nowy Taft Lux Tytan Look. Firmy Schwarzkopf.
Czy malowanie domu powoduje, że biegasz po drabinie w górę i w dół przez cały dzień? Chlapanie i rozbryzgiwanie się farby psują całą zabawę? Dzień dobry, nazywam się Joe Fowler. Chciałbym przedstawić Państwu rozwiązanie tego problemu zaproponowane przez firmę Clever Inventions. Oto Paint Runner, rewolucyjny system do malowania, który przekształci wasze stare ściany w piękne, profesjonalnie pomalowane w parę minut, bez kapiącej farby, bez pompek, przewodów, spryskiwaczy czy podstawek. Praca, która zajmowała godziny, teraz trwa minuty. A najwspanialsze jest to, że wystarczy go wypłukać. W tej wyjątkowej ofercie telewizyjnej możesz go zakupić za jedyne 99,90. Ale zaczekaj, zadzwoń teraz, a otrzymasz pojemnik do nalewania farby i trzyczęściową rączkę bez dodatkowych opłat. Malowanie w trudno dostępnych miejscach nigdy nie było łatwiejsze. Zestaw Paint Runner do nabycia tylko w TV Markecie za jedyne 99,90. Zamów! Zadzwoń 022 51 25 312. I nie zapomnij zapytać naszego konsultanta o ofertę specjalną.
Dlaczego zaczęłaś używać Persila Color Gel?
Zazwyczaj używałam zwykłego proszku do prania. Do chwili, gdy mój syn na przyjęciu u cioci zaczął robić sztuczki. To było bardzo zabawne. Dopóki moja ulubiona bluzka nie została zaplamiona. Kuzynka powiedziała mi, żebym się nie przejmowała i dała mi nowy Persil Color Gel, który usuwa plamy i chroni kolory. Użyłam go bezpośrednio na plamę. To było takie proste. No i żadnych plam, a kolory są jasne i żywe. Persil Color Gel. I niech tak zostanie.
Tylko Persil, zawsze Persil.
W Heja luźne gadki. Rozmawiasz z wybraną osobą za 0 groszy. Teraz w każdym starterze za 20 zł 25% więcej. Na co tylko chcesz.
Heja!
Szukasz przeżyć XXL? Tylko kolor XXL dostarczy uczuć w wymiarze XXL. Prosta odpowiedź. Palet kolor XXL. Ekstremalna intensywność, ekstremalny połysk, luksus trwałości koloru. Idź na maksa. Palet kolor XXL firmy Schwarzkopf.
Teraz nowość. Intensywne, ekscytujące, zmywalne kolory. Nowa palet kolor XXL Excite firmy Schwarzkopf.
Jedna ulubiona poranna kawa. Jeden sposób na udany dzień. Nescafe Classic.
Golden hat.
Mateusz nie rośnie. Kosztowna terapia może to zmienić. Pomóż Mateuszowi. Pomóż innym chorym dzieciom. Wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7531. Wystarczy chcieć.
Po raz pierwszy w Polsce Pitlane Park BMW Sauber Team. Poznaj wszystkie tajemnice Formuły 1 i spotkaj się z Robertem Kubicą.
Hej, tu Robert.
Kubica! Kubica! Jakie wyzwania stoją przed mechanikami i kierowcami najbardziej prestiżowych wyścigów świata? Mnóstwo eksponatów, jazdy pokazowe, ciekawostki ze świata Formuły 1. Oglądaj kulisy Formuły 1 z Robertem Kubicą jutro o 13:45.
Bohaterowie wcale nie są zmęczeni.
Uj, tłuczę butelki.
I powracają w jeszcze lepszej formie. Przygoda rozpoczyna się na nowo.
Okiełznałem wóz, panie.
Tym razem będzie jeszcze bardziej niebezpiecznie. I jeszcze śmieszniej. Zobacz, jak humor przekracza granice czasu. Jean Reno w komedii Goście, Goście 2. Jutro o 20.
Praca w kontroli lotów to nieustanny stres. Ekstremalne napięcie powoduje ekstremalne zachowania. Nick i Russell wiedzą o tym najlepiej. Billy Bob Thornton, John Cusack i Angelina Jolie toczą grę, w której stawką jest życie setek ludzi. Zmęczenie materiału. Jutro o 22:35.
Jak remont, to my. Zestaw mebli łazienkowych Meran. 5 elementów z umywalką, lustro z oświetleniem, wysoka odporność na wilgoć. 1199 zł.
Obi. Genialnie!
To już druga wymiana kulturalna Fanty. Właśnie przyjechały do nas egzotyczne smaki od naszych przyjaciół z dalekiego kraju. My też coś im wysłaliśmy. Zostały z nami! Wypróbuj Fanta World, najbardziej egzotyczne smaki świata. Teraz szokująca nowość, Fanta Szokata w błękitnej butelce. Zasmakuj w Malediwach. Fanta, zabawa trwa. <laughs>
A driver don't pick the cars. Car pick the driver.
You have to get the car. Trust me. Bring it!
Transformers.
Kiedy przeziębienie lub grypa dopadły cię naprawdę na dobre, zwalcz je nowym lekiem w formie gorącego płynu. Gripex Hot Active to siła Gripexu w nowej formie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz w abonamencie Playlight multimedialny LG KU800 Chocolate i Samsung Z370 za złotówkę. Zapraszamy do punktów sprzedaży Play. Liczba telefonów jest ograniczona. Playlight, taki pełny, taki lekki.
Play.
O czym dzieci marzą każdego dnia, by całe serce oddać tylko im. Monte dziecka czas, pyszna czekolada, smaczne orzechy, zdrowe mleko w lekkim kremie. Monte dziecka czas. I całe serce oddać tylko im. Monte dziecka czas.
Monte. Tak smakuje dziecka czas.
Wszyscy wiemy, jak bardzo brudzą się nasze podłogi. Rozlane plamy, resztki jedzenia, kurz, sierść zwierzaków. Ale jak to wszystko doczyścić? Używamy brudnego mopa i brudnej wody. Nic dziwnego, że nasze podłogi nigdy nie są do końca czyste. Musi być na to jakiś lepszy sposób. I oto jest! Przedstawiamy Państwu całkiem nowy produkt. H2O Mop. Ostateczne rozwiązanie w dziedzinie czyszczenia, które łączy w sobie czyszczącą i dezynfekującą siłę pary, aby w końcu doczyścić Twoją podłogę.
Ma końcówkę z mikrofibry, która jednocześnie osusza podłogę. Dociera nawet do najmniejszych kawałeczków brudu. Jest niesamowity. H2O Mop jest niezwykle lekki, niezwykle łatwo się nim operuje. Jego końcówka sięga dookoła mebli, wzdłuż listew. Łatwo dostaje się do narożników. I w przeciwieństwie do wiadra zimnej, brudnej wody, jakiej normalnie użylibyście do mycia, H2O Mop rewelacyjnie czyści nieprzerwanym strumieniem gorącej pary każdy rodzaj podłogi. I jest tak bezpieczny, że można użyć go do drewna. Ale H2O Mop to coś więcej. Może przeistoczyć się w najwspanialsze na świecie urządzenie do parowego czyszczenia dywanów. Tak jest! H2O Mop został zaprojektowany, by działać przez wiele lat. A teraz dostępny jest wraz z wymiennymi nakładkami. Grube i superchłonne, z tysiącami mikrokieszonek. Wchłaniają zacieki i brud, aby twoje podłogi były czyste jak nigdy. Zadzwoń teraz i zamów swój własny H2O Mop. Z dwiema końcówkami z mikrofibry, końcówką do czyszczenia dywanów i 10 wymiennymi nakładkami.
Having the H2O mop is a brilliant product to have, especially with small children around the house.
H2O Mop to wspaniały produkt, zwłaszcza jeśli masz w domu małe dzieci. Gdy czołgają się po podłogach, chcesz mieć pewność, że twoje dywany i podłogi są naprawdę czyste.
And when they're crawling around on the floors, you want to make sure that your carpets and your floors are clean.
H2O Mop, lekki i poręczny mop, który zadba o twoją podłogę oraz dywany. Do nabycia tylko w TV Markecie na dogodne raty. Tylko 42 zł 35 groszy miesięcznie. W komplecie otrzymasz dwie nakładki z mikrofibry, końcówkę poślizgową oraz 10 wymiennych nakładek. Zamów! Zadzwoń 022 51 25 312.
Fundacja Polsat i Danone oraz partner strategiczny Banki Żywności rozpoczynają tegoroczną edycję programu Podziel się posiłkiem. Program wspiera Telewizja Polsat. Naszym celem jest pomoc niedożywionym dzieciom w całej Polsce. W tym roku program otwiera wielki koncert gwiazd w Poznaniu z udziałem takich wykonawców jak Kaja, Łzy, Lady Pank, 18L, Krzysztof Kiljański, Szymon Wydra, Katarzyna Cerekwicka, Stachurski, Blue Cafe, Paweł Kukiz, Agnieszka Włodarczyk. Koncert gwiazd. Podziel się posiłkiem. Piątek 24 sierpnia. Poznań. Zaczynamy o 20. Bądź tam razem z nami. Nie wystarczy schwytać takiego bandytę jak Ben Wade. Trzeba go jeszcze umieć zatrzymać.
Będzie bitwa.
To wyzwanie przede wszystkim dla sumienia.
Najważniejsze są pieniądze. 7000. Tyle jestem wart? Mógłbyś spełnić swoje marzenia.
Jeden z najsłynniejszych westernów w historii kina. 15:10 do Jumy. W niedzielę o 12:55.
To bilet do innego świata. Daję go tobie.
Danny zawsze marzył, żeby przeżyć filmową przygodę. Teraz jego marzenie się spełni. Od niego zależeć będą losy świata.
Mogę udowodnić, że to film. Sporo o nas wie.
Arnold Schwarzenegger w mega hicie. Bohater ostatniej akcji w poniedziałek o 21:00. W świecie brudnej polityki i wielkich pieniędzy przetrwać mogą tylko najbardziej bezwzględni. Wesley Snipes. Zasady walki. We wtorek o 21:00.
Każdy oddech twój, każdy krok i ruch przed oczyma mam. O kurde. Gdyby ktoś panią zaatakował, pies automatycznie złapie za jajka.
Tyle jeśli chodzi o teorię. Praktyka to zupełnie inna bajka. Jack Nicholson i Ellen Barkin. Kłopoty z facetami. W środę o 21:00.